Bohaterowie Imperium Ludzkości, jedni z najsłynniejszych kosmicznych Marines w całej galaktyce. Współcześnie ich zakon słynie ze swojej surowej i zimnej kultury lodowej Fenris. Są to barbarzyńcy, brutalni w boju, okrutni dla wrogów Imperium. Noszą skóry zabitych bestii, a do boju ruszają z okrzykiem z rozdziawionych ust pełnych wilczych kłów. Jednak w swej zwierzęcości są to niezwykle honorowi Marines, ceniący sobie sprawiedliwość i wolność ludzkości. Bronią ludzką rasę przed opresją. 10 tysięcy lat temu byli Legionem Szóstym, egzekutorami i katami Imperatora. Kosmiczne wilki, synowie Limana Rusa. Sponsorem tego filmu jest sklep Zagrajnik Shop. Na ich stronie znajdziecie figurki do gry Warhammer 40 000 oraz do innych gier bitewnych, figurki Joytoy i wiele innych, a także nowe figurki kosmicznych wilków, krwawe szpony, szarych łowców, Terminatorską Gwardię i nową figurkę Logana Grimnara. Robiąc zakupy w sklepie Zagrajnik Shop poprzez link w opisie, pośrednio wspierasz mój kanał. Gdy powstawało Imperium Ludzkości, a boski imperator rozpoczynał swój wielki plan zjednoczenia rasy człowieka, gdy trwała Wielka Krucjata, mając na celu podbić gwiazdy pod berłem imperatora, Legion VI Kosmicznych Marines był jednym z oryginalnych 20 legionów Astartes stworzonych do podboju galaktyki. Legion VI od zawsze był traktowany jako wyrzutki i odszczepieńcy w porównaniu do swoich pozostałych kuzynów Marines, bowiem od początku widać było po ich oczach, po ich kłach, po ich temperamencie to, że zostali wyhodowani w inny sposób niż reszta. Z powodów tylko znanych imperatorowi, Legion VI został stworzony tak, aby wzmocnić cechy agresji, ale i posłuszeństwa czy karności, chęci rywalizacji, ale i głębokiego poczucia wspólnotowości. Marines Legionu VI mieli zauważalne cechy fizyczne, tendencję do większego owłosienia ciała, wzmocnione zmysły słuchu, węchu czy widoczne olbrzymie kły w ustach, co nadawało im wygląd kojarzącego się z mitycznym wilkołakiem. Legion VI miał znacznie dłuższy i bardziej rygorystyczny proces rekrutacji. Młodzi chłopcy, aspiranci, byli brani od najbardziej brutalnych podbitych plemion teknobarbarzyńców. Gdy pozostałe legiony rosły w siłę, korzystając z baz genoziarn swoich prymarchów, by zwiększyć swoje liczby, gdy inne legiony ruszały na czele flot ekspedycyjnych podbijać galaktykę, Legion VI liczył zaledwie kilka setek Astartes, a we wczesnej fazie krucjaty służyli jako zjednoczona siła pod dowództwem samego imperatora ludzkości. Jednak w końcu ich liczby zaczęły rosnąć. Dekadę po rozpoczęciu Wielkiej Krucjaty stanowili siłę kilku tysięcy Marines i zostali po raz pierwszy wysłani na samodzielną misję przez imperatora.
W bitwie o Delzwan na oczach wielu obserwatorów admiralicji i generalicji imperialnej Marines VI stanęli do boju. Prowadzeni przez komandora Enocha Ratvina legioniści używali standardowej strategii Spearhead, jednak wkrótce, ku zaskoczeniu obserwujących, cały legion ruszył do bitwy bez żadnych rezerw, brutalnie prując przez siły przeciwników, niszcząc punkty zorganizowanej obrony, masakrując wroga, przytłaczając go liczbami i siłą ognia, zabijając poddających się jeńców, niszcząc budynki, niczym ognista burza, przewalając się przez stołeczne miasto planety. Raporty spisane po tej bitwie opisały taktyki Legionu VI jako bezmyślne, bezcelowe niszczenie potencjalnie cennych zasobów, jako brutalną masakrę, bez finezji i pomyślunku. Imperator jednak zdawał się być zadowolony. Legion VI z samego założenia według planu imperatora miał być wyjątkowy. W kolejnych dekadach Wielkiej Krucjaty legioniści ci raz za razem ruszali na wojnę na osobisty rozkaz imperatora. Prawie wszystkie kampanie wojenne VI nie były kampaniami podboju, a pacyfikacji. Legion VI był manifestacją gniewu i zemsty imperatora, niszcząc tych, którzy wcześniej przysięgli imperatorowi wierność, a teraz go zdradzili. Marines VI niszczyli do zera zdrajców, rebeliantów, recydywistów. Jedyne kampanie podboju, na jakie byli wysyłani, to te, w których całkowite zniszczenie wroga było jedyną opcją. Zła sława podążała za Legionem VI. Gdy w Imperium generalnie mówiło się bojaźliwie o Astartes jako o aniołach Imperatora, tak legionistami VI coraz częściej wręcz pogardzano. Robili to nie tylko ich kuzyni Astartes, ale i coraz częściej wojskowi armii imperialnej, czy nawet gubernatorzy, czy możni na bogatych bankietach. Przezywano ich barbarzyńcami, zwierzętami, psami imperatora, ledwo co dającymi się kontrolować, spuszczanymi ze smyczy tylko kiedy ich pan chce całkowitego zniszczenia wroga. Jednak Legion VI się tym nie przejmował. Jego Marines uważali się za wyjątkowych, za specjalny Legion Imperatora służący do specjalnych zadań na jego osobiste wezwanie. Bardzo szybko Imperium odnalazło prymarchę Legionu VI, Limana Rusa, na lodowej planecie Fenris. Leman Russ stał się królem licznych plemion zamieszkujących Fenris, jedną z najbardziej nieprzyjaznych planet w galaktyce, skutej wieczną zmarzliną, pełnej aktywności tektonicznych i wulkanicznych oraz niebezpiecznych natywnych zwierząt. Prymarcha Leman Russ jednak chętnie przyjął imperatora jako swojego władcę i ojca, a planeta Fenris stała się nową ojczyzną Legionu VI. Spekuluje się, że Imperium zaczęło wtedy specjalnie pogarszać warunki na Fenris, konstruując gigantyczne urządzenia magmomagnetyczne, by zwiększyć aktywność tektoniczno-wulkaniczną planety oraz urządzenia pogodowe, które również miały zwiększyć ekstrema klimatyczne. Ponadto Imperium zaczęło ściągać na planetę plemiona dzikich ludzi z innych planet, by ci zamieszkali na Fenrisie i zaadaptowali ich kulturę.
Wszystko to miało na celu przerobienie Fenris w idealne miejsce rekrutacyjne dla Legionu VI. Na planecie postawiono twierdzę o nazwie Fang lub też Kieł. Była to nie tylko forteca, ale jedna z najnowocześniejszych placówek medyczno-laboratoryjnych, mających na celu przerobienie nowych rekrutów rosnącej populacji Fenris na Marines. W tym trudnym i specyficznym dla Legionu procesie operacji i mutacji. Cała kultura planety Fenris została zmodyfikowana, tak by idealnie służyć celom Legionu VI. Wzmocniono nacisk na takie aspekty jak honor, umiłowanie siły, walki i wojny jako ostatecznego spełnienia się człowieka. Wspierano i kierowano powstawaniem przesądów, rytuałów i parareligijnych obrzędów. Kult przodków i wiara w imperatora jako mitycznego wszechojca. Rozprowadzano te wierzenia pośród plemion Fenrisa i legionistów VI, tworząc religijną aurę spajającą legion. Coś, co w innych częściach imperium byłoby bardzo wyraźnie zakazane. Leman Russ wprowadził do Legionu VI tę zaadaptowaną kulturę jego fenrizjańskiej ojczyzny. Przez swych synów zaczął być przezywany Wilczym Królem, a jego towarzysze z Fenris zostali przerobieni na Marines i stali się pierwszymi członkami jego osobistej gwardii Varangir, elitarnych Astartes w pancerzach Terminatorów. Przezywani ogarami i psami Imperatora, Legion VI w końcu przybrał imię, jakie przykleiło się do nich na przestrzeni lat, czyli Kosmiczne Wilki. Jednak kosmiczne wilki nie były jednoznacznie barbarzyńskimi brutalami. Obecność Lemana Russa wpływała na nich. Prymarcha ten był charyzmatyczny, czarujący, umiał wpadać w gniew, ale miał też momenty subtelności, niuansu czy troski o słabszych. Jednak pomimo tego zła sława kosmicznych wilków już się rozniosła. Kosmiczne wilki urosły do liczby 100 tysięcy Astartes. Podzielone były na 13 wielkich kompanii, każda dowodzona przez Wilczego Lorda, zwanego też Jarlem. Z kolei wielkie kompanie dzieliły się na watachy. Większość wielkich kompanii nie miały zbyt dużego rozróżnienia na rodzaje swoich oddziałów watach, jak to było w innych legionach, a raczej wśród kosmicznych wilków widać było preferowanie standardowych, wielozadaniowych i uniwersalnych, spieszonych oddziałów taktycznych. Chociaż na wyróżnienie zasługuje pierwsza wielka kompania, składająca się prawie w całości z Terminatorów Verangir. Kosmiczne wilki brały udział w wojnach z Rangda. Były to największe i najstraszniejsze konflikty w czasie Wielkiej Krucjaty, które prawie rzuciły młode imperium na kolana. Kosmiczne wilki w czasie wojen dostawały wielokrotnie rozkaz eksterminacji całych gwiezdnych systemów, które były zbyt skorumpowane złymi mocami Rangda. To właśnie po wojnach Rangda przykleiło się do kosmicznych wilków ich obraz jako egzekutorów imperatora, a do Lemana Russa Miano jego osobistego kata, krwawego tyrana, ogara spuszczanego ze smyczy. Jednak mogło w tym tkwić ziarno prawdy. W podobnym czasie co wojny Rangda, w tajemniczych okolicznościach zaginęły dwa legiony Astartes, drugi i 11, a pamięć o nich została wymazana z historii. Istnieje wiele poszlak i sugestii, by móc wysnuć wnioski, że kosmiczne wilki uczestniczyły w zniszczeniu przynajmniej jednego z tych legionów, a że Leman Russ osobiście zabił któregoś z zaginionych prymarchów. Jednak te wszystkie inne mroczne sekrety, które otaczają drugi i 11, samo wspominanie o takich heretyckich pomysłach może przyciągnąć na ciebie wyrok śmierci. Pod koniec Wielkiej Krucjaty kosmiczne wilki dalej utrzymywały się z boku, robiły co chciały, wykonując tylko rozkazy swojego prymarchy lub imperatora. Nie brali żadnych planet w lenno, bowiem Fenris zapewniał im wszystkiego, co potrzebowali. Kosmiczne wilki weszły w spór z ich kuzynami z Legionu Tysiąca Synów, gdy w czasie Rady Nikejskiej Imperium zakazało stosowania psioniki, co było główną cechą charakterystyczną Tysiąca Synów. Kosmiczne wilki popierały ten zakaz, uważając psionikę za plugawe czarnoksięstwo. Tysiąc Synów wytykało z kolei wilkom hipokryzję. Kosmiczne wilki bowiem w swoich szeregach mieli kapłanów run, którzy według nich stosowali zaklęcia fenrizjańskich szamanów, ale w praktyce byli po prostu psionikami. Kosmiczne wilki były nielubianym legionem. Postrzegani jako brutalni barbarzyńcy, zwierzęta otoczeni masą sekretów, wypuszczani tylko na sekretne misje. Jednak kosmiczne wilki jednocześnie były wiernymi psami imperatora. Byli lojalni. Wiedząc o tym, gdy Horus przeszedł na stronę chaosu, wciąż udając swoją lojalność wobec imperatora, zmanipulował Lemana Russa. Prymarcha wilków zmierzał na Prospero, by na rozkaz imperatora aresztować swego brata Magnusa za złamanie edyktu nikejskiego. Horus jednak przekonał Lemana Russa, że lepiej będzie dla Imperium i Imperatora, jeżeli kosmiczne wilki po prostu zabiją Magnusa i zniszczą jego Marines i jego planetę. Zmanipulowane kosmiczne wilki faktycznie zaatakowały i zmasakrowały Legion Tysiąca Synów w bitwie przezwanej Spaleniem Prospero, co wielu historyków uważa za pierwszą bitwę herezji Horusa lub też ostatnią bitwę Wielkiej Krucjaty. Gdy herezja Horusa rozpoczęła się w pełni po masakrze na Istvan III i Istvan V, Leman Russ był wściekły, że został tak zmanipulowany przez swego zdradzieckiego brata i poprzysiągł sobie, że osobiście zgładzi Horusa, wypełniając swoje zadanie jako kat imperatora. W czasie wojny domowej kosmiczne wilki zostały związane walką w mgławicy Alaxis przez siły zdradzieckiego Legionu XX. Po wielu bitwach zyskali przewagę, gdy na pomoc ruszył im kontyngent Mrocznych Aniołów, Marines, którzy nie przepadali za kosmicznymi wilkami i vice versa. Chociaż ciężko powiedzieć, żeby w tych czasach ktokolwiek lubił się z kosmicznymi wilkami ze wzajemnością.
Leman Russ przemieścił swój legion do obrony Układu Słonecznego. Tam kosmiczne wilki wykonywały rozkazy lorda dowódcy sił imperialnych, prymarchy Rogala Dorna oraz lorda regenta Imperium Malcadora Sigillity. Jednak prymarcha Leman Russ się niecierpliwił, a pętla wojsk chaosu coraz bardziej się zaciskała. W końcu kosmiczne wilki opuściły Terrę, ruszając na spotkanie z flotą kosmiczną arcyzdrajcy, chcąc złapać go w pułapkę. I faktycznie w bitwie o Trysolian kosmiczne wilki złapały siły Horusa w pułapkę, a dwóch prymarchów stanęło do walki w czasie brutalnego abordażu dokonanego przez kosmiczne wilki. Pojedynek prymarchów był epicki i tytaniczny. Leman Russ przebił swego brata włócznią Imperatora, jednak nie udało mu się go dobić. Sam został ogłuszony i ewakuowany przez swoją gwardię, a bitwa obróciła się przeciwko kosmicznym wilkom, gdy coraz więcej okrętów chaosu przybywało na pomoc mistrzowi wojny. Z dużymi stratami kosmiczne wilki wycofały się, jednak ich droga odwrotu na Terrę została odcięta. Legion VI podjął się gambitu, który sromotnie przegrał i został odepchnięty od możliwości obrony Terry. Kosmiczne wilki nie zdołały dotrzeć do Terry na czas. Przybyły na nią we współkę z mrocznymi aniołami, jednak za późno. Po wojnie domowej z wielkimi stratami kosmiczne wilki były jednym z najmniej liczebnie legionów, co przekładało się też na ich małe wpływy polityczne w nowym odbudowywanym imperium, odbudowywanym m.in. przez nowego lorda dowódcę, prymarchę Roboute Guillimana. Leman Russ i kosmiczne wilki sprzeciwiały się kodeksowi Astartes i idei, żeby rozbić legiony na małe zakony, jednak byli zbyt słabi, by przekonać do swoich racji, a chcąc uniknąć kolejnej wojny domowej, idąc za przykładem Rogala Dorna, Leman Russ w końcu ustąpił. Mimo wszystko jednak, kosmiczne wilki nigdy się nie podzieliły na mniejsze zakony i tak naprawdę nie zaimplementowały większości rozwiązań kodeksu. Ze względu na być może lęk przed brutalnością wilków, nikt nie chciał im narzucać kodeksu. W pewnym sensie poherezyjne resztki wielkich kompanii w praktyce nie liczyły więcej niż 100 żołnierzy, więc nowy zakon kosmicznych wilków był liczebnie bardzo zbliżony do kodeksowego zakonu Marines. Wielkie kompanie często działają osobno, jednak formalnie kosmiczne wilki dalej są jednym zakonem. To też nie jest tak, że kosmiczne wilki nie próbowały stworzyć zakonów sukcesorskich, ale przez wojny herezji Horusa wiele tajemnic wokół procesu tworzenia tych specyficznych genoziarn kosmicznych wilków zostało utraconych i po katastrofie, jaką była próba stworzenia zakonu Wilczych Braci, zaniechano dalszych starań o utworzenie nowych zakonów sukcesorskich kosmicznych wilków. Wkrótce po herezji Horusa, prześladowany wyrzutami sumienia Leman Russ ruszył na osobistą podróż do Oka Terroru, wymiaru chaosu, by poszukiwać w nim znanego z mitów fenrizjańskich drzewa życia, którego owoc według legendy mógłby uzdrowić imperatora.
Przez kolejne tysiąclecia kosmiczne wilki dalej lojalnie broniły Imperium, pomimo jego narastającej degradacji. W 32 tysiącleciu Fenris został zaatakowany przez 1000 synów, teraz służących chaosowi pod wodzą demonicznego Magnusa, chcącego zemścić się za spalenie Prospero. Pomimo śmierci w boju wilczego króla Hareka Ironhelma, wilki pokonały inwazję chaosu. W tym samym tysiącu Lord Asger poprowadził kosmiczne wilki do wojny z orkową inwazją w wojnach bestii. Wiele tysiącleci później, w 36 tysiącleciu, w pokłosiu ery apostazji, kosmiczne wilki odparły liczne ataki heretyków kardynała Bukarisa. Los kosmicznych wilków odwrócił się w 41 tysiącleciu, w czasach końca. W V wieku 41 tysiąclecia armie boga Khorna oraz zdrajcy z Legionu Marines Pożeraczy Światów zaatakowali ważną industrialną planetę Armagedon pod wodzą demona Angrona. Obok Szarych Rycerzy to kosmiczne wilki pod wodzą Logana Grimnara stali się bohaterami pierwszej wojny o Armagedon. Zaraz po wojnie z armiami Khorna kosmiczne wilki otwarcie sprzeciwiły się imperialnym władzom, gdy inkwizycja zarządziła zesłanie populacji Armagedonu do obozów oraz ich sterylizację, oskarżając o bycie zbyt skorumpowanych widokiem chaosu. W czasie tzw. Miesięcy wstydu to kosmiczne wilki stanęły w obronie imperialnych obywateli skazanych przez inkwizycję. Na własnych okrętach eskortowali ich, własnymi pancerzami osłaniali ich, pomimo ataków inkwizycji. Kryzys eskalował w otwartą wojnę, w czasie której kosmiczne wilki walczyły z inkwizycją, jednak nie ustąpiły. Ostatecznie to inkwizycja została zmuszona do wycofania się, przeprosin, reparacji i ujawnienia istnienia Szarych Rycerzy Galaktyce. Od tamtego czasu wizerunek kosmicznych wilków w oczach szarych imperialnych obywateli zmienił się. Wcześniej wilki postrzegane były jako brutalni barbarzyńcy. Teraz coraz częściej byli postrzegani jako honorowi obrońcy słabszych i pokrzywdzonych. Coraz częściej honor i charyzma ich prymarchy Limanarusa pobrzmiewała w sercach i obliczach wilków, triumfując nad ich zwierzęcą naturą. W całym 41. tysiącleciu zakon kosmicznych wilków był forpocztą obrony Imperium. Wysłali wszystkie 12 wielkich kompanii do obrony Kadii przed 13. Czarną Krucjatą. Obronili Fenris i okolice przed kolejnym atakiem Magnusa i jego 1000 synów. Walczyli i dalej walczą po dzisiejszy dzień w trzeciej wojnie o Armagedon, polując na siły arcyherszta Ghazghkulla Makurak Traki. Walczą w wojnie o przesmyk Nachmund. Wzmocnieni posiłkami Primaris Marines oraz nowymi taktykami i brońmi stworzonymi przez Belisariusa Cawla, kosmiczne wilki preferują szturmowe oddziały uderzeniowe, szybko skracając dystans do walki wręcz. Większość ich armii to oddziały taktyczne piechoty. Często lubią do boju zakładać pancerze Phobos i organizować się w drużyny reiverów.
Typowy aspirant kosmicznych wilków, poddany operacjom i mutacjom na Marines, musi przejść serię rytualnych prób fenrizjańskiej dziczy. Jeśli mu się to nie uda, a genoziarno się nie przyjmie, człowiek taki mutuje w wilkołako podobnego potwora, zwanego Wulfenem, który czasem jest wypuszczany do walki w bitwie jako bezrozumny berserker. Jednak jeśli neofita przejdzie próby pomyślnie i stanie się Marine, najczęściej zaczyna karierę jako krwawy szpon. Krwawe szpony to młode kosmiczne wilki ruszające do bitwy z piłomieczami lub piłotoporami w ręce i pistoletami, co prawdopodobnie zainspirowało primarisowe oddziały szturmowych intercesorów. Podczas gdy inne zakony hartują swoich rekrutów w kompaniach zwiadowczych, kosmiczne wilki wolą skierować tę młodzieńczą agresję na brutalne ataki w zwarciu. Po zasmakowaniu pierwszej krwi, krwawe szpony najczęściej temperują trochę swój wigor i dołączają do jednej z innych formacji wilków, na przykład szarych łowców, tworzących głównie oddziały taktyczne. Gdy już wyćwiczą swoją naturalną zaciekłość i zdobędą trochę dyscypliny, krwawe szpony są przydzielane do szarych łowców. Są to bardziej doświadczeni żołnierze. Noszą lekkie karabiny boltowe do walki, aby móc strzelać w ruchu, zbliżając się do wroga, dopóki nie będą mogli być na tyle blisko, by przejść walkę wręcz. Z kolei długie kły to weterani wilków, często ruszający do boju z najcięższą bronią strzelecką w arsenale. Szarzy łowcy i długie kły najczęściej pełnią rolę starszych braci i mentorów dla młodszych, bardziej agresywnych, krwawych szponów. Zgodnie z filozofią Limana Rusa, młody wilk musi się wyszaleć i wyszumieć na samym froncie bitwy, by przez próby boju opanować swoje zmysły i nabrać dojrzałości, skupienia i koncentracji. To właśnie dopiero weterani są specjalistami od broni dalekosiężnej. Gdy jednak bitwy nie da się rozwiązać ogniem boltowym z daleka, weterani kosmicznych wilków ubierają do boju pancerze terminatorskie, teleportacjami wpadając niebezpiecznie blisko pod sam nos wroga, masakrując jego dowódców, zaplecze czy kluczowe miejsca frontu. Wilcza Gwardia to elita elit zakonu kosmicznych wilków, walcząc tarczami wzmocnionymi energetyczną ochroną i energetycznymi fenryzjańskimi toporami. Trenują oni wilcze bestie, które u ich boku ruszają do boju, a czasem nawet ujeżdżają największe z tych bestii. Duchowymi przewodnikami kosmicznych wilków są wilczy kapłani. Są oni połączeniem tego, czym w innych zakonach są kapelani oraz konsyliarze. Wzbudzają w swych braciach religijny i bitewny ferwor, ale też zajmują się rannymi i pobierają genoziarno od poległych. Wilczy kapłani, którzy stanowią istotną część kulturowej hierarchii kosmicznych wilków, są zarówno gawędziarzami, jak i uzdrowicielami. Są przerażający na polu bitwy. Wykrzykują fragmenty wielkich sag w boju. Na wrogów spoglądają zza przerażających hełmów w kształcie czaszek wilków.
Z kolei odpowiednikiem kronikarzy u kosmicznych wilków są kapłani run, szamani fenrizjańskiej magii, wykorzystujący w boju energię psioniczną katalizowaną poprzez duszę planety Fenris. Korzystają z potężnej lodowej magii, przywołują na pole bitwy błyskawice i potężne burze. Jednak w walce wręcz są równie silni, tnąc swoimi wzmocnionymi psionicznie toporami wrogów. Wśród współczesnych herosów zakonu najbardziej znani są Bjorn Upadłoręki, pamiętający jeszcze herezję Horusa i Limanarusa. Był pierwszym wielkim wilkiem. Po śmiertelnej ranie w bitwie o Proximę został zapieczętowany we wnętrzu Dreadnoughta i od 10 tysięcy lat jest co jakiś czas wybudzany ze snu, by stanąć do boju. Innym współczesnym bohaterem jest Ragnar Czarnogrzywy, najmłodszy wilczy lord, czyli dowódca Kompanii Kosmicznych Wilków w historii ich zakonu. W czasie kampanii psionicznego przebudzenia wytropił i zdekapitował arcyherszta orków, Gazgula MacUrak Trakę, w bitwie, w której sam został prawie zabity. Ragnar został uratowany poprzez operacyjną przemianę go w Primaris Marines, jednak Ghazghkull również został ożywiony przez dziwaczne operacje orków. Polowanie na arcyherszta zielonoskórych więc dalej trwa. Dzisiaj w 42. tysiącleciu Kosmiczne Wilki dalej do bitwy prowadzi stary, ale potężny Logan Grimnar, ruszający do boju w swoim zmodyfikowanym pancerzu terminatorskim, dzierżąc potężny topór Morkai, a u boku mając fenryzjańskie wilki Tyrnaka i Fenrira. Wymierza on sprawiedliwość imperatora i gniew wilczego króla Limanarusa, oczekując jego rychłego powrotu. Bardzo dziękuję moim patronom z Patronite'a, w tym Artur Jedlecki, Ala Makot-Dudasz, Mateusz Krawczuk, Oskar Prusek, Borys Kraus, Paweł Max, Piotr Marzec, Jakub Strus, Adam K., Hatori Skurze, Krystian Niesiobęcki, Jakub K., Łukasz Jeziorski, Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mikołaj Rutkowski, Mikołaj Dudziak, Daniel Popławski, Kuba Zyni, Birtekol Bartłomiej. Jeżeli chcesz mnie wesprzeć, możesz to zrobić poprzez jednorazową wpłatę na zrzutce.pl, link w opisie, albo przez wsparcie przez YouTube, w zamian za co otrzymujesz wcześniejszy dostęp do filmów, albo poprzez platformę Patronite. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do lajkowania, subskrypcji. Pozdrawiam.